Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Fortnite. Na dzisiejszym odcinku, no nie wiem, czy było tam duża aktywność. Oczywiście odcinek wleciał trochę bardzo późno, ze względu na to, że po prostu no nagrywałem to o 18, no to trochę to się zajęło mi trochę, więc no niestety za to przepraszam, że tyle musicie na ten odcinek czekać w ostatnim odcinku. I pojawił tam się pewnie godziny przed północą, no czasami zawsze tak robię, że te odcinki po północy, tam przed północą, ale będę się to niedługo zmienić, także na spokojnie. No słuchajcie, no na pewno dam wam kilka dni i jeszcze dam na pewno dodatkowe godziny za tego, na pewno tak 3-4 godziny, czyli do 10 do jutra, kiedy ten odcinek wleciał, czyli dopiero do 10 godziny będzie to trwało. Wtedy tyle będzie wyświetleń, no to wtedy wiadomo, co to będzie. Oznacza, że będzie kolejny odcinek. Widzicie ten odcineczek albo za 2 dni, albo już po tych łapkach, czyli po tych wyświetleniach będą ten filmik, także no. No potem zrobimy mini daily z Fortnite, tyle ile będzie wyświetleń, no to wiadomo, tyle będzie łapek. No i dzisiaj tak standardowo, zróbcie dużą aktywność, tak jak na przykład byście zrobili poza poprzednim odcinkiem. O, akurat teraz <laughs> widzowie, dobra, już nieważne. Już, dobra. Także no, w dzisiejszym odcinku właśnie zagramy sobie Fortnite'a. No i mówię, no, wbije do wyświetlenia, będzie jutro kolejny odcineczek, albo za 2 dni najwyżej, albo za 3 dni, no zależy jak to zmontuję, nie? I no, tym w ogóle. Ostatnio wszedł nowy sezon w grze Fortnite, no mi się on osobiście bardzo podoba. Oby było więcej takich sezonów, bo naprawdę one mi się bardzo, bardzo podobają. I no, zapraszam do oglądania. Wtedy, kiedy ten odcineczek nagrywam, no to wtedy ten odcineczek wlatuje, także no trochę nagrywam to tak strasznie późno w nocy. Miniaturka tam tego odcinka będzie, tak jakby co pewnie może pewnie się zdziwicie, że nie ma miniaturki, sobie będzie, pewnie sobie wiecie, nie chcę też odcinka przerywać, żeby zrobić miniaturkę, tylko potem odcinku zrobię miniaturkę do tego filmu i no. Dobra, lecimy, widzę, na kolejną miejscóweczkę. Dzisiaj polecimy na tą miejscówkę, albo dobra, nara pod nami polecimy sobie. Bo ten sezon ma naprawdę bardzo nową futurystykę, jakby japońsko-chińską, więc warto tutaj na tą miejscówkę polecieć. No powiem wam tak, myślałem, że będą fajne miejscówki, ale nie ma tragedii, widzowie.
Naprawdę nie ma widzę tragedii. Dobra. W ogóle jest takie spogadanie pomyślności, nie wiem, który to jest mapa, ale któraś na pewno widzę będzie. Na pewno później kupię karnet bojowy, także też się nie zdziwcie, znaczy nie kupiłem karnetu. Później sobie kupię go. Ten karnecik. I dobra. Powiem wam tak, no sezon ciekawy nawet, nie? O kurde. O, to mi się podoba, takie drzwi mi się podobają. Oby było takich więcej. Ciekawe, że to się jakoś tak, wiecie, przymknąć się trzeba. No nie da się. Dobra, lecimy tam. Kurwa. Dobra. Jeżeli sobie kolejną gierę. No cóż. Takie życie. Co mogę poradzić? Dobra. Dobra. No powiem wam, że sezon naprawdę ciekawy, moi drodzy. Chyba też dobry sezon, bo są te sejfy widzowie. Ale po moich ostatnich sezonach mi się to potem nudzi, widzę, dlatego że nie gramy ze zbytnio w Fortnite'a. Więc no wiecie, no. Ten sezon akurat był ciulowy, bo też się mało to działo. Ja powiem wam, że też idę, bo też mi się po jakimś czasie znudzi, ale no. No zobaczymy. Zobaczymy. W jakimś czasie też mi się to wszystko będzie nudziło pewnie z czasem, ale no zobaczymy, jak to wyjdzie z czasem. I no. Dobra, widzowie, no zobaczymy. Dobra.
W sumie w poprzednim sezonie jeszcze, ten rozdział trzeci, sezon czwarty to był. To też był mimo wszystko taki ciekawy trochę. Sezon trzeci. No powiem szczerze, że to by się po jakimś czasie mi się nudzi zresztą. Ten będzie tak samo pewnie, bo wiadomo, każdy teraz sezon będzie mi się nudzić, dlatego że mało gram w Fortnite ostatnio, także no. Więc no właśnie, na pewno sezonu może zrobię przerwę od Fortnite'a, pewnie lubię ciągle grać w Fortnite'a. Więc wolę co jakiś czas sobie pykać i no. Ale i tak sezon moim zdaniem chyba ciekawy, no. Mimo wszystko, lubię te duże miejscówki. Hyperscape tak samo było. Tam to były ciągle wysokie budynki, więc tam było tyle, co się można było bawić, a w Fortnite też jest tak samo. Jedna miejscówka Mega City jest największą miejscówką. Chyba najlepszą miejscówką z tego sezonu. I prawie ogólnie w historii Fortnite'a, bo ten Tilted mimo wszystko nie wiem, czy było większe. To jest jeszcze największa miejscówka ze wszystkich. Ona jest jeszcze najwyższa, jaka mogła być. Ale w sumie to mogę jeszcze raz polecieć i zobaczyć. I zrobimy to. No te budynki są w pizdu wysokie. To najwyższy budynek ten jest jeden z najwyższych budynków w historii Fortnite'a na pierdylion procent. Także no... Więc tam naprawdę taki lód zebrać. I lubię takie miejscówki, widzę. Takie miejscówki, jak ja szanuję. To przynajmniej tutaj się przynajmniej będzie działo, nie? Jak tam wejść do tych wysokich budynków, bo... Zobaczcie, ja wam coś pokażę. Tu wejdziemy sobie. Właśnie tego się nie da w ogóle zniszczyć, także trochę to jest porąbana sytuacja. Jak tam wejść, widzowie, teraz? To jest chyba japońskie jakby Tokio takie odzwierciedlenie. Ale ona wejdzie do tego budynku, no i tam nie ma dalej wejścia na tą górę, widzowie. Ja nie wiem, jak on tam dalej wejść, widzowie, to jest nienormalne. Jakby budynek był całkowicie pusty. Znaczy, więc sobie jakoś wyżej wejść jeszcze, zaraz zobaczymy. Bo zobaczcie, tutaj nie ma nigdzie wejścia, oprócz tamtego miejsca, nie? Kurde. I tam się nie da w ogóle wejść na tą górę, widzę teraz. Nie ma tutaj żadnej strony jeszcze na górę. Jak tam wejść teraz, to już nie wiem. Ale na pewno tam jakieś wejście na górę jest.
Dobra. A ten budynek jak widzę wysoki jest, idę to zobaczyć. Który to ten? Co? Heavy Sniper wróciła. Dobra. Dobra. Tu tam typek leży. A te budynki chyba są puste ze środka, to że będą może uzupełnione później w przyszłości. Może tak być. Dobra. Ja nie wiem, mindfucka, gdzie ten typek w ogóle jest. Ale jaja.
Kurwa, gościu! Ja pierdolę, dobra. Dzisiaj niestety krótkie się dlatego, że nagrywam bardzo późno, to także wiecie. No cóż, sezon naprawdę zarąbisty. No 8 na 10 mogę dać, więc widzimy się w kolejnym odcinku. Papatki, yo!